Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale. Dziś znajdujemy się obok opuszczonej starej cegielni i tutaj mamy samochód. To już typowy zabytek. Jelcz, że rzadko spotykany. Takie mamy tutaj samochody. Po drugiej stronie jest koparka. Spróbuję później do niego może podejść jakoś, wejść do środka tutaj cegły. Tutaj również. A tu mamy stare cegielnie. Tu mamy koparkę i beczkę na środku. No oczywiście teren dość rozległy. Przejdziemy się tam dalej. Palety. Jeszcze trzeba uważać, żeby to, wiecie co? Jeny, jakie to jest zagracone wewnątrz. Tutaj też już krzaki wyrastają ze środka. No i w stanie już jest tragicznym. Wszystko się tutaj też już osypuje i nawet to widać. To jest starsza część cegielni. A tam mamy dalej nową, tam, która działa. A tu mamy koparkę w krzakach. Powiem wam, że zbyt wysokie są te krzaki, ciężko będzie tam dotrzeć, żeby pokazać. Po drugie, zobaczcie, nawet jeszcze ktoś położył garnek chyba dla jaj na samym środku jej. No już zardzewiała, stara, długo tu już bardzo stoi.
Spróbuję wam z drugiej strony jeszcze pokazać. I tutaj mamy z drugiej strony. Dobra, podeszłam do tego Jelcza. Tutaj mamy go z przodu. Znaczy z przodu, z boku, z bocznej części. Do środka i tak nie wejdziemy. Zobaczcie, tutaj drzewa rosną. Nawet nie ma jak dojść za bardzo. Ale nawet jeszcze na kołach stoi. Przyczepa. I zobaczcie, wszystko jest całe kompletne. Aż dziwne. Tam nawet mech rośnie na niej już. Ale powiem wam, że za tyle lat, co ona tutaj stoi, to i tak stan jest bardzo dobry. O, dzisiejsze samochody jakby tak trochę postały na dworze parę lat, no to by było po samochodzie. I zobaczcie, nawet lusterka są. Już wiadomo, korozja go zjada, ale jeszcze nie jest tragiczny. Dobra, udało się wejść, jesteśmy w środku Jelcza. Tutaj mamy szczotkę, żarówki, jakieś tam pierdółka. Tutaj można było siąść. No, wewnątrz to już jest trochę taka, no wiecie, przechodzona. Z drugiej strony sobie nie wejdę, bo tam jest kłódka, ale mogę wam pokazać przynajmniej jak ona wyglądała w środku. Jeszcze nawet lusterko jest od zewnątrz. Kierownica, zobaczcie jaka wielka. Tak przebieg czy coś to wam tak nie będę w stanie pokazać. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy nie. Ale mamy całą tablicę rozdzielczą, czyli wszystko jest kompletne. Także też dość spoko. To nawet czapka została jakaś. To nie wiem, co to też jest. Jakieś takie pierdoły, nie wiadomo do czego. Trochę się ugina pode mną to blocho. Ale to wszystko powinno być widać. Jak to wygląda. I 3 tony kurzu. No ale powiem wam, że stan bardzo dobry. Spodziewałam się, że to już w środku będzie wszystko wybebeszone. Jeszcze zobaczcie, jakie śmieszne korby takie do otwierania szyb, do odkręcania. Tam z tyłu też mam jakieś oleje, pierdoły, szczotki i inne rzeczy. Że tu dużo miejsca było w takim samochodzie. To jak w tych naszych tirach. Zobaczcie, jeszcze pszczoła tam chodzi po szybie. Muszę się tutaj uwijać, bo trochę to miejsce jest przy drodze. Tutaj ktoś jedynie co urwał. To jest chyba, nie wiem, od silnika czy od czegoś? Chyba tak, tu się otwiera. Nie będę może tego dotykać. No ale tak to wszystko macie kompletne.
Tutaj jakieś bańki na oleje czy coś. Światła w komplecie. Tam mamy nawet silnik. Nie silnik, co ja gadam, zbiornik. Tam koło. Ogólnie powiem wam szczerze, że bardzo ciekawe znalezisko. Nawet się nie spodziewałam, że będzie to jeszcze kompletne. A tutaj mamy palnisko. Jeszcze zajrzymy tutaj. A tu zobaczcie, cegła się suszy. I tu mamy dachówkę. Aha, także tak to wygląda. To pewnie już z tej nowej części cegielni tutaj odbywa się suszenie cegły. Już tutaj jest taka gotowa. A tutaj nie wiem, ktoś sobie postawił, czy to jakiś wychodek był, coś w tym stylu. I tutaj jest najstarsza część cegielni, która się chyba musiała spalić. To jakieś drzwi mamy nawet i okno. Pewnie tutaj był jakiś budynek, który się zawalił, chyba tak. Bo zobaczcie, pełno tu jest gruzu. A to nie wiem, do czego takie ustrojstwo. Jakieś takie coś dziwnego. Także będę się zbierała. Dzięki za oglądanie. Do kolejnego filmu. Pa. Na sam koniec. Moje ręce są białe. Od tego jelcza.